HackMakelab.
Cześć wszystkim na moim kanale HackMakelab. Dzisiaj pokażę Wam, jak zacząć z Pythonem. Pokażę Wam pierwszy edytor kodu, który wybrałem, oraz pierwszy kod, żebyście mogli zacząć programować w Pythonie.
Dobra, jestem już w Operze. Pierwszym krokiem, żeby zacząć programować w Pythonie, w tym języku programowania, to jest po-, pobranie Pythona jako pliku. I tak, wchodzimy na stronę python kropka org. No wiem, że w Google się tak nie wpisuje, no ale od razu włączyć wszystko. Wchodzimy na stronę python kropka org, downloads i wybieramy najnowszą wersję for Windows. Ja już pobrałem wcześniej, więc wyklikacie zapisz i tak, wchodzimy w pobrane, czy tam, gdzie, czy, czyli albo gdzie tam zapisaliście wcześniej. Klikamy tego instalera. Klikamy, musimy kliknąć add python kropka exe to path, bo wtedy będziemy mogli odpalać w terminalu. Install now. Instaluje się. Dobra, to chwilkę może potrwać. Okej. E, dobra, to przejdźmy do następnego kroku. Dobra, pobrał się. Drugą stroną, którą musimy, to drugą rzeczą, którą musimy pobrać, dla mnie osobiście najlepszy edytorem kodu jest V S Code, ponieważ można tam też inne języki, nie tylko Python, więc to taki uniwersalny, wielo, bardzo uniwersalne narzędzie. Visual Studio Code. Mam trochę problemy z siecią, no trudno. Cóż. I tak, yy, A I Code, dobra, to tak, to jest to. Klikamy Download for Windows. Yy, ja już mam to pobrane, więc to pewnie kolejny raz mi się pobrało, nie? Odświeżymy. Nie. Dobra, nie, nie, my tego nie chcemy. Więc tak. Wchodzimy potem w V S Code User Setup. Yy, dobra, nie ma polskiego. No cóż, wchodzimy, musimy wejść, wy-, wybrać English. No, akceptuję. Tak, next. Next. Yy.
Next. Install. Dobra, niech się instaluje. E, Python jest pobrany, więc możemy to zamknąć. Dobra, pobiera się. Okej. Dobra. Okej. Po, pobrał się. Dobra. Okej. New file. Nazwiemy go pierwszy kod. O. Pierwszy. I ten tworzymy kod. Piszemy kod i nazywamy go, trzeba zawsze pamiętać, że jak się skończy nazwa, kliknąć kropka p y. Yy, otwiera, tworzymy nowy folder. Można go nazwać Python, żeby łatwiej ogarnąć.
I w tym folderze będziemy zapisać wszystkie nasze projekty z Pythona. Więc warto go w sumie zapisać jako Python, żeby ogarnąć, żeby nie gubić się.
Teraz sprawdźmy, czekaj, czy działa. Coś nie zepsułem. Wpisujemy pierwszy kod. Wielkopomna chwila. I będzie to jakby komend, jakby... Czekajcie, muszę sprawdzić, czy na pewno wszystko... Yy...
Zdecydowanie nie. Oczywiście zapomniałem pobrać rozszerzenia Python w samym V S Code, bo nie tylko y, trze-, trzeba pobrać ten sam python kropka org z tej strony, ale też trzeba pobrać w-, jakby to rozszerzenie. No, więc po to trzeba było zaznaczyć pa-, add to path przy instalacji, żeby V S Code mógł ten. Żeby sprawdzić, czy na pewno pobraliście Pythona, wpiszcie komendą, którą właśnie wpisuję na ekranie w terminalu na samym dole, żeby sprawdzić, czy na pewno Python jest pobrany.
Teraz właśnie odkryłem, że warto pobrać to rozszerzenie, o którym wam wcześniej mówiłem. Teraz natomiast próbuję ogarnąć, co dalej nie działa, skoro pobrałem już to rozszerzenie. No oczywiście zapomniałem zapisać plik z rozszerzeniem py kropka py, czyli Python file.
Oh my god, oh my god, oh my god.
I warto też zmienić typ pliku, już tam na samym takim górze pasku jakby wyszukiwania, tak to można nazwać. Trzeba zmienić z text file na Python file. Tak, możliwe, że jeszcze zanim napiszecie kod i przed tym, zanim napi- pobierz- napiszecie pierwszy kod, i po- ale pobierzecie ten, yy, to rozszerzenie, to być może będzie to od razu, ale możecie sprawdzić awaryjnie. Ja musiałem oczywiście, bo mój mózg troszeczkę zapomniał pracować. W końcu, po gigantycznym męczeniu się z tym, niestety, ale udało mi się w końcu odpalić ten skrypt, czyli print nawias hello world, czyli witaj świecie. Jeden z najprost-, naj, naj, ikon-, najbardziej ikonicznych skryptów na świecie.
Klikamy run and debug, czyli sprawdza, czy wszystko jest ok i odpala. No i tutaj wyskoczyło i mamy ten nasz hello world.
Ok, skoro już wiecie, jak pobrać V S Code i Pythona, więc możemy zacząć razem programować. W przyszłości być może wrzucę filmiki z Pythonem, być może, być może. Wcale nie tak, że zamierzam je, przed, przed chwilą je nagrywałem. Nieprawda, nieprawda. Ale też mam ogłoszenie, że na dziesięć subskrypcji, subskrypcji planuję wy-, wystawić specjalny odcinek o tematyce, której jeszcze nie było, która jest, która nie będzie, już nie będzie wielokrotnie powtarzana, więc to będzie specjalny odcinek na dziesięć subskrypcji. Ok, jeżeli podoba wam się moja praca, liczę na subskrypcję oraz lajka. Dzięki, do zobaczenia.
Koniec transmisji.